Cześć kochani, witajcie w drugim odcinku wyzwania postapokaliptycznego. Właściwie to w pierwszym, bo ten poprzedni to było takie wprowadzenie i niewiele się tam wydarzyło, więc zależy, jak będziemy liczyć. Pierwszym albo drugim, w każdym razie pierwszym takim typowo rozgrywkowym. Nasza Ivy jeszcze sobie dosypia, jest 5 rano. Ona będzie potrzebowała się umyć, ale tak, przyspieszę na chwilę. Okej, mamy 8, przyspieszyłam ją troszeczkę. Nie będę jej kazała się umyć, bo dzisiaj będzie ćwiczyć, więc i tak za chwilę ześmierdnie. To co, budzimy ją, nie? Myślę, że ją obudzę. Wydaje mi się, że mamy chyba kiepską pogodę dzisiaj. O, króliczek. Mamy kiepską pogodę, więc trudno. Będzie ciężko, będzie źle, będzie trudno, będzie mokro i będziesz nieszczęśliwa, jeszcze bardziej nieszczęśliwa niż jesteś teraz, chociaż teraz to chyba ci się śni coś przyjemnego. Okej, wstajemy, kochana, nic cię nie zaatakuje. To dobrze. I zaczynamy dzisiejszy dzień od joggingu. Proszę cię bardzo, uprawiaj jogging. Pewnie mi się zaraz przebierzesz w strój chomika, jak cię znam. Oczywiście, że tak. Zobaczymy, czy na dole się przebierze w strój do ćwiczeń. Jeśli nie, to ja tam jej zaraz zmienię strój. Zobaczymy, gdzie pobiegnie. Jeżeli dobiegnie mi gdzieś pod jakieś fajne miejsce, fajną miejscówkę, to sobie tam z nią wejdziemy i może zwędzimy jakieś fajne rzeczy. Ale to się przekonamy, gdzie nas gra poprowadzi. Okej, dobrze. Będziesz ćwiczyć w stroju do ćwiczeń. Cieszę się bardzo, czeszę się bardzo, tak. Co jest? Dziecko drogie, biegać miałaś. Czy ja mam ustawioną wolną wolę? Uprawiaj jogging. Halo. Halolo. Halolololo. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? O co chodzi? Tak, wiem, że śmierdzisz. Wiem. Masz biegać. No. I biegniemy. Super. Ci simowie są strasznie nieusłuchani. Zobaczymy, gdzie dobiegniesz. Tutaj jakieś liski. Też będziemy sobie musieli pogadać z jakimś liskiem. Może sobie jakiegoś znajdziemy i adoptujemy, czy coś. Nie, tych chyba nie można, prawda? Ale można mieć liska. Zamiast pieska. Nie wiem, coś wymyślę. W ogóle zastanawiam się, czy kot, czy pies. Kot pomoże nam się pozbyć szczurów, a tego bardzo, bardzo chcemy, ale z drugiej strony pies będzie nas bronił przed ewentualnymi złodziejami więc i szabrownikami, więc nie wiem w sumie. Najlepiej byłoby mieć oba, ale na razie to nie jest też najlepsze wyjście, bo nie będziemy mieli ich czym karmić.
Więc chwilowo musimy sobie radzić sami. Myślałam, że pobiegniesz... A! Zastanawiałam się, gdzie pobiegniesz, a ty sobie tutaj na pole przybiegłaś. Okej, dobra, to jak tu jesteś, to idziemy sobie w takim razie. Nie ubieraj mi się w to. Hej, halo! Czemu nie możesz odwiedzić pole? Dobrze, tak już tu jesteśmy, to zbierz wodę, oczywiście, i zaraz się tu rozejrzymy. Co też nam tu na polu pochowano? O, czekajcie, coś tu rośnie. To podlej. Na razie się nam żadne plony tutaj nie szykują, ale podlej, bo może kiedyś coś tu nam wyrośnie. To była chyba soja, jeśli się nie mylę. Tak, i to też jest soja, to też ją podlej. Łzami możesz ją podlać, jeżeli chcesz. Tu mamy rower, ale tego roweru niestety nie da się ukraść. Jeździć się na nim chyba też nie da. O, i jest strach na wróble, słuchajcie. A strach na wróble to jest bardzo przyjemny kumpel, który pomoże nam zaspokoić nasze potrzeby towarzystwa, więc możesz tutaj podejść i porozmawiać ze strachem na wróble. Mam nadzieję, że się od pana niczym nie zarażę.
Come on.
Nie roznosi pan Simonelli.
Way. Weeza Bimpa.
Nie, a może nie kwestionuj, bo się na ciebie obrazi. Raczej rozmawiaj o ptakach, wdaj się w pogawędkę i tak dalej.
Vespolo. Anka.
Co ty byś w ogóle chciała?
Nina Vasar.
U, barabara byś chciała, no nie prędko.
Mokos. Polonide, Yanisej, Long.
I stojak na parasole. Też raczej się to nie wydarzy, chyba że znajdziemy gdzieś i uda nam się zwędzić z jakiegoś miejsca.
<laughs> Nahara, Oberoi, Ayuya, Brib Chel.
To może wtedy zdobędziesz stojak na parasole. Musimy się z nim zaprzyjaźnić, żeby znaleźć coś w jego kieszeni, więc będę ją tutaj...
Ah.
Ojoj! Czy on ją wystraszył? Wystraszył ją. O nie! Ale sprawdzimy, czy ma nasiona w kieszeniach. I tak myślałam, że ojoj, a coś tam poleciało, ale fajnie.
Thea.
No i zobaczmy, co nam się udało zdobyć z tej kieszonki. Coś tam było?
Ah, Waga.
Nie? Nic nie było? O, smutne. Przerażona, strach na wróble szokuje i nic nam nie dał. O, poproś go o porady dotyczące ogrodnictwa. Jeszcze i idziemy zebrać te grzyby, które tam były.
Ah.
Tu, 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 tu. Gdzie one były? Gdzie one były? A, tu były. Okej. No to chodź tu. Zbierz grzyby. Dziwne grzyby, dziwne grzyby. Zbierz dziwne grzyby. Żebyś nam nie zamarzła tylko. Trzeba się będzie zabrać za robienie czegoś na zimę. Jakiś czapek i innych tego typu rzeczy. No najgorsza jest, słuchajcie, wiosna, bo jest jeszcze zimno, a my no raczej nie zdążymy zrobić sobie tych wszystkich rzeczy do rozpoczęcia lata, więc jakby nawet nie ma sensu się trochę za to zabierać w tym momencie. No super, mam jakieś fajne grzybeczki, okej. Co tobie jeszcze? Zabawa i głód. Zbierz dziwnego grzyba. No i jest ci bardzo zimno. Bardzo jest ci zimno, więc nie będę cię wysyłać, żebyś Pływała, ale dobrze by było, żebyś złowiła jakąś rybę, tylko obawiam się, że też raczej nie będziemy tego teraz robić, więc wiesz co? Dalej uprawiaj jogging, bo musimy jak najszybciej zdobyć ten rower i dostęp do stołu stolarskiego, więc biegamy. A to przy okazji się rozgrzejesz trochę. Może dobiegniesz w jakieś kolejne ciekawe miejsce. Czy ty nie lubisz biegania? Nienawidzę sprawności fizycznej. Tak, wyskoczyło mi to w którymś momencie, chyba poza kamerą i tak jak jest w zasadach, ja muszę zaakceptować wszystko, co tego typu wyskakuje, więc jak mi wyskakuje, że ona nie lubi sprawności fizycznej, to muszę się na to zgodzić. Jeśli mi wyskakuje, że na przykład lubię ogrodnictwo, to muszę się na to zgodzić. I tak dalej, i tak dalej. O, czyżbyś jednak stwierdziła, że przybiegniesz sobie do domu? No okej, no może to jest dobry pomysł, żebyś jednak wróciła. No i znowu się przebrałaś w strój chomika. I skoro pada, no to pada, ale właściwie to mogłabyś się umyć w deszczu. O, ha! Umyj się w deszczu, moja droga. Umyj się w deszczu, skorzystamy z tego, że pada, a przy okazji jeszcze musimy tutaj posadzić te grzybki, które udało Ci się znaleźć. To jest akurat bardzo fajne, że zdobyliśmy te grzyby, bo właściwie jesteśmy już ustawieni, no coś tam będziemy mieli do jedzenia, z głodu nie umrzemy, chociaż one nie zaspokajają za dobrze głodu, ale jednak zawsze. Lepsze to niż nic, więc proszę Cię bardzo, posadź grzybki. Czy umyłaś się w tym deszczu? Nie, bo przestało padać, oczywiście, no. Jak ktoś ma pecha, to na całej linii. I jeszcze przyszły rachunki. Ile tych rachunków przyszło? 1281, okej. No to zapłacimy od razu rachunki i będziemy mieli znowu 0 simoleonów. Proszę, proszę, tylko posadziłaś, one już wyrosły. Och, znów Ci zimno. Dobrze, kochana. Zrobimy sobie w takim razie tutaj jakieś weki. Niech będzie zamiennik mięsa.
I gdzieś ty ten słoik położyła. Okej, chyba go nie znajdę. <laughs> Mi będziesz tutaj słoiki kładła, to mi się to wcale nie podoba. Skoro jesteśmy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy, to weź... Może jeszcze jedne te weki zrób. Zrób jeszcze jeden zamiennik mięsa, a potem może zrobimy jakąś czapkę na drutach. O właśnie, a propos. Ja tu jeszcze nie zebrałam całej wełny. Dobrze, tu jest jeszcze wełna. A, zadawaliście pytania, jak Simowie mają się nauczyć na przykład zielarstwa, skoro nie możemy jeździć do Kaskad. To znaczy możemy jeździć do Kaskad, jak już będziemy mieli rower, tylko musimy tam zostać no, kilka dni, tak? Bo to dłużej zajmuje. Ale tak, jak mamy się nauczyć takich rzeczy, nie jeżdżąc do Kaskad na przykład? No, z książek. Książki są pochowane w różnych lokacjach, na przykład tutaj. Książka do majsterkowania, więc możemy sobie zaraz usiąść i poczytać, i się pouczyć. Książki do zielarstwa również są dostępne, tylko trzeba je po prostu znaleźć. Są albo na którejś farmie, albo w bibliotece, albo w aptece być może, to tak by nawet pasowało, prawda, żeby taka książka znajdowała się w aptece. Więc po prostu musimy zdobyć rower i wybrać się gdzieś dalej. No i moja droga, gdzie ty idziesz? Baw się w deszczu, ale żeś wymyśliła, ale możesz się umyć. Skoro znowu pada, to skorzystaj i umyj się w deszczu. Nie będę cię na razie przebierać, może po prostu sama się rozbierzesz, żeby się umyć. Nie wiem, gdzieś ty wsadziła te zamienniki mięsa. Pojęcia po prostu nie mam. Gdzie ty to kładziesz? Będę musiała potem poszukać. Bawisz się w deszczu? No, dobra. <laughs> Okej. Miejmy nadzieję, że to cię umyje tak na maksa. Teraz potem możesz sobie zjeść taki jeden zamiennik mięsa. Czemu nie? No, czyściutka. Widzisz? Super. A wspaniale, że jesteś taka czyściutka. To w takim razie proponuję, żebyś sobie tutaj usiadła. No i może spróbujemy coś zrobić. Co? Mamy jakąś wełnę, to zróbmy jakąś czapkę. Trochę się rozerwiesz, pobędziesz w domu, w czystości, chociaż powinnam ci rozwijać sprawność fizyczną, bo jest ci bardzo potrzebna, ale no dobra, to jutro zrobimy pranie. Nie, ale nie w to mnie się przebieraj. Mogłoby się już ciepło zrobić, to by było mniej problemów. Dziergaj ubrania, dziergaj czapki.
Czy możemy jakąś zrobić? Tak, możemy zrobić czapkę z tygrysem, bo mamy wełnę białą lamy. No to zrobimy. Smakowało? Och, wspaniale, bardzo się cieszę, że smakowało. A, bo ja ci ustawiłam panią włóczki. Super, dziergaj przez 5 godzin, rozpocznij 3 projekty. Dziergaj siedząc w fotelu bujanym. O, nie mamy fotela bujanego, ale może uda się go skądś zakosić. A co? Skończyłaś! Super! Gratuluję. Dodamy sobie do garderoby. No i dzień dobry, moja droga. Kolejny dzień w naszym nowym domu, nowym starym domu. Gdzie ty idziesz? Co to takiego? Idziesz sprawdzić, co robią szczury? Nie, musimy mieć kota. Słuchajcie, musimy zdobyć kota. Ja mam tylko ten problem, że teoretycznie na przykład pole jest psią miejscówką i tam się powinny spamić psy. Ale u mnie w grze, poza BB, nie spamują się psy. Nie ma, po prostu ani koty. Mogę sobie ustawiać kocią miejscówkę, psią miejscówkę, cokolwiek. Nie ma, nie pojawi się żaden. Nie wiem, czy tylko u mnie tak się dzieje, czy wy też tak macie, ale po prostu nie ma na to szans. Więc będziemy musieli się tam wybrać po psa albo kota. O, mamy piękny dzień dzisiaj, no to chociaż tyle. Widzę, że coś tam nam tu wyrosło. Zbierz plon. Czyli nie ma tragedii. Coś nam tu wyrosło, coś tu jest. Będzie można się najeść. Zemsta natury niestety będzie nas dopadać pewnie bardzo często. Ale tak to już tutaj bywa. Od razu jak zbierzesz to też... Co? Na wieś. <laughs> Na wieś od razu. Jeszcze nie możesz niestety, z tego co widzę, nawozić. W sensie nawozić tutaj grzybów, a nie krzaka, bo krzak można nawozić zawsze. Ale okej, dobra. No i co? Znowu sobie dzisiaj pojoggingujemy, zobaczymy, gdzie cię nogi poniosą. Dlaczego nie lubisz joggingu? Rosłaby ci zabawa, jakbyś lubiła jogging. A tak to mamy przerąbane. Czy ich preferencje mogą się zmienić? Na przykład, wiecie, jak ona się zrobi dobra w sprawności fizycznej, to czy może ją z powrotem polubić? Ciekawe swoją drogą. Powinno chyba tak być, żeby preferencje mogły się zmieniać. A jestem flirciarska, bo zjadłam uroczego grzyba. I znowu jesteś głodna, bidulo. Ojoj, a gdzież cię tutaj poniosło? Moja droga, tu są jakieś roślinki i one umierają. Ojoj, jakie to przykre. Wyrzuć obumarłą roślinę i wyrzuć obumarłą roślinę, bo jak je wyrzucimy, to może wyrośnie nam tu coś nowego. Tu jakiś sim... A, strażniczka stworzeń, okej. Tak podejrzewam. No, czemu cię ten wykasowało ci zadanie? Tak podejrzewam, że... Czy ty masz wąsy, moja droga? Nie. <laughs> Nie, nie masz wąsów. Ej, a co ty robisz? Ja tu chciałam zebrać czekogody, bo tobie się dosłownie śniły czekogody, marzysz o tych czekogodach, a tu ci ta kobieta przeszkadza. No nie będziesz teraz... A może będziesz? Chodź tu, zbierz. Zbierz, będziemy mieli czekogody i może upieczemy ciasto kiedyś. Jak już zdobędziemy jakiś prąd albo coś. No ale miło, miło. Czekogody zawsze na propsie. Posadzimy sobie. Będzie miło. Co tu jeszcze może być? Tutaj są jakieś... Nie możesz zebrać wody. Szkoda.
Co tu jeszcze gdzieś? Może coś tu rośnie? Niech no ja się rozejrzę. Nie. Ajajaj, chodź, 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 kochana, chodź. Chodź, skorzystaj z łazienki, bo widzę, że zemsta roślin się na tobie tutaj skupiła. Zabawa. Może wyślę cię, żebyś łowiła ryby. Strasznie dużo tu zaspamiło simów. Słuchajcie, strasznie mnie wkurza, bo jak ja ją puszczę na jogging, to ona, żeby... jak jej to wyłączę, jak jej jogging wyłączę, żeby coś zrobić. No tak, wiedziałam, że to się tak skończy. To musi wrócić w miejsce, z którego zaczynała jogging, bo inaczej nie, jakby nie będzie robić tego, co jej kazałam. Bo tak się nie da. Ona musi wrócić w to miejsce, z którego zaczynała. Chodź tu, kochana, połowisz ryby. Zbierz wodę i możesz wędkować na przynętę, na przykład na uroczego grzyba. Może złowimy coś ciekawego, jakąś fajną rybę. Zawsze to większa chyba szansa, jak się łowi na przynętę, że coś się złowi, niż jak się łowi bez przynęty, co? Bo jednak dobrze by było, żebyś zjadła coś porządnego, a nie tylko grzyby. I mamy, czy to jest złota rybka, czy to jest płotka? Płotka. Zawsze coś. Wiecie, dopóki do nas nie zagadują, to jest pół biedy. Dobra, mamy drugą rybę, wracamy do domu. Gdyby do nas zagadała, to byłby problem. To byśmy już musieli tutaj sobie zrobić kwarantannę, ale nie. Nie zagadała, to powiedzmy, że nie było wymiany oddechów, płynów ustrojowych. Nie wiem. Nie wiem, czym się z simonellą simowie zarażają, oprócz tego, że z jedzeniem nieświeżych jajek. Powiedz mi, czym ty byś się mogła zająć, żeby ci trochę zabawa wzrosła? Skoro nie lubisz biegać. Mogę ci kazać zrobić kolejną rzecz na drutach. No nic, ugotuj sobie tą rybę. Zawsze to jedzonko. Jedzonko poprawi ci trochę humorek. O, i mamy drugi poziom gotowania. Jak miło. Zapewne coś nam to daje, ale musiałam sprawdzić w zasadach, bo oczywiście nie pamiętam, nie znam ich na pamięć. Ja mam zresztą słabą pamięć strasznie. Powinnam przed każdym odcinkiem sobie sprawdzać zasady, ale jestem też leniwa, więc wiecie. Możecie mi przypominać, co zrobiłam źle. W ogóle ktoś z Was już próbował rozgrywać? Pewnie, jeżeli tak, to pewnie jesteście już w wyzwaniu dalej niż ja. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Zawsze jest szansa, że o czymś nie pomyślałam, czegoś nie zapisałam w zasadach. Ludzie są omylni, a SimMess w szczególności. No i co? Towarzystwa ci brakuje i zabawy ci brakuje. Są tu jakieś króliki? Nie, ale są lisy. Dzień dobry, lisy. Przyglądaj się sekwoi. Dlaczego nie możesz sobie z nimi pogadać? Nie wiem, coś się znowu zbagowało, ale możesz wręczyć chyba prezent, nie? Książki to nie, ale damy jej plon? Damy jej zielony grzyb, może lubi. O, zabawa ci rośnie, jak się przyglądasz lisowi, to też miło. O, i sekwoja są znajomymi, super. To porozmawiaj z sekwoją o kolekcjach. Możesz jej pośpiewać, chociaż obawiam się, że sekwoi może się to nie spodobać. Czy sekwoja zostawiła nam prezent? Nie, ale to dziwne. Może to jest sekwoi prezent. Ona go sobie jeszcze nie wzięła. Aha, tak. Spoko. Oj, i pobiegłaś sobie, poszłaś sobie? <laughs> Porozmawiaj z nią jeszcze. Chyba będziemy mieć przyjaciółkę lisią. Pan lis. Też uroczo. Oj, chyba jej się nie podoba. A tu jakiś pitoszek jest.
Mitzi Speedle, one soup sabla barfa.
Co to za pitoszek? Jaki słodki. I drugi. Chyba usłyszał, jak śpiewamy.
Kisana Snaby.
I pitoszkom się spodobało, a sekwoi niekoniecznie.
Oh, Puffrey.
Ojejku, ale słodko. Ale nie można z nimi pogadać. Szkoda. Czy Sekwoja może nam jakiś prezent da?
Durfna Lorenzi, Warpaspito Cat.
Nie, na razie nie. Ale okej, no śpiewaj sobie, kochana, śpiewaj, skoro tak chociaż Sekwoi się to zdecydowanie nie podoba.
Catna Shursi, Dream Lorenzi, Mitzi Barfa.
To ci powinno zabawę wzrastać, jak śpiewasz. Czemu to tak się nie dzieje tak? Mnie się to nie podoba, że to się tak nie dzieje. Nie, Sekwoi się nie podoba, jak śpiewasz.
Hemba Blue? Huh?
No prawdopodobnie brzydko śpiewasz.
Oh, Pana Sayola.
Wiecie, ja nagrywam bez słuchawek. Słyszę ich dopiero przy montowaniu, więc przy montowaniu będę wiedzieć, jak ona zawodzi. A pewnie zawodzi ładnie.
Oh.
To znaczy nieładnie. Nie, nie dasz nam na razie prezentu. No dobrze, to jeszcze o nieczystych rozgrywkach z nią pogadaj i zobaczmy, co tu się dzieje. Tu się chyba nic nie dzieje. To skoro nic się nie dzieje, a ty i tak jesteś brudna, ale jeszcze masz trochę w sobie energii, to będę cię dalej męczyć, moja droga. Uprawiaj jogging. Może mogłabyś popływać, tylko nadal jest zimno, więc zaraz mi zamarzniesz w tej rzece albo się rozchorujesz, więc to też nie jest najlepszy pomysł. A mógłby nam wskoczyć ten drugi poziom. 100%, no to już powinien nam wskoczyć. Halo. Znowu będzie zaraz 110? No, 101, ha, ha, ha. Ta gra potrzebuje chwili, żeby ogarnąć, co się dzieje. Ćwicz śpiewanie. Musisz ładnie śpiewać, żeby wszystkie te sekwoje <laughs> lubiły cię słuchać. O, ale przybiegłaś mi tutaj, to odwiedzimy tą farmę opuszczoną. Może znajdziemy coś ciekawego. Ojejku, no i znowu mi się przebrałaś za tego biednego chomika. Nie, <laughs> nie, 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 nie rozpoczynaj ciąży. Zobaczmy, co tutaj mamy na tej opuszczonej farmie. A podejdź tu, moja droga. O, mamy pietruszkę, mamy ognioliść. Jeszcze jak się dobrze rozejrzę, to pewnie... O, widzę kolejnego grzyba i tu pamiętam, że tu jest czosnek. Więc wiecie co, ja sobie przejdę teraz do trybu budowania, a to dlatego, że z jakiegoś powodu ja nie mogę tych rzeczy przesuwać w trybie życia. Wiem, że czasami można, bo czasami mi się też zdarza, że mogę, ale to jest randomowe. Raz mi gra pozwala, raz mi gra nie pozwala takie rzeczy robić, więc... Możecie tak zrobić. Nie ma problemu. Tu, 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 tu. Nie wiem, czy ja bym mogła je schować do wyposażenia rodziny. Nie mogłabym. No więc zrobię to po prostu tak, że ja je tu posadzę. Mogłabym to po prostu zjeść od razu, więc jakby, wiecie, jedno albo tak, albo tak. Jak wam się podoba. Chodź tu, kochana, zasiej, zasiej. Będziemy tu po prostu przychodzić i podlewać i może w końcu coś wyrośnie, zbierzemy i będziemy mieli u siebie w ogródku. Wiecie, trzeba mieć dużo różnych rzeczy, żeby móc różne rzeczy gotować.
Bo mamy proste życie, albo właściwie trudne życie włączone. Ciekawa jestem, czy jak ja bym się tu wykąpała, to by mi zużyło wodę, czy nie? A tu chyba też nie powinno być przyłącza. Może jest nieustawione, może zapomniałam tak ustawić. Czasami tak... Czasem nie ogarniam, ale wydaje mi się, że nie, że jest chyba poustawiane, nie? A nie, brak przyłącza nie jest ustawiony. Okej, dobra. Mój błąd. Sprawdźcie sobie, jak będziecie ściągać parcelę, bo no, mogłam o czymś zapomnieć. O, podlej łzami. Świetnie. Nie będziemy marnować wody. Czemu jesteś smutna? A, okej, cecha ponura. Dobrze, czyli będziesz ciągle smutna. Idziemy sobie zobaczyć, co tu można zwinąć z tego miejsca. O, tu jest jeszcze jeden grzyb. A niech se leży. Następnym razem. O! Patrzcie! A propos, zielarstwo. Tylko druga część. No nic, zwędzimy. A będziemy szukać jedynki. Leży pewnie gdzieś indziej, w jakiejś innej lokacji. Będzie trzeba poszukać. Tu jest na pewno więcej rzeczy, bo w ogóle ta lokacja jest bardzo fajna. O, zobaczcie, mamy ukrytą białą wełnę lamy i zieloną wełnę lamy i jeszcze tu gdzieś chyba powinna jakaś wełna lamy leżeć. Nie wiem, poszukam potem. Więc wiecie, no jak już będziemy mogli więcej rzeczy ukraść, to się tu wybierzemy po raz kolejny. O, można się nawet przespać, gdybyśmy na przykład stwierdzili, że nie chce nam się wracać do domu. Spoko, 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 fajna miejscówka, kolejna wełna lamy, no drugiej nie ukradniemy, więc myślę, że wykąpiesz się tutaj. Weź szybką letnią kąpiel, albo szybki letni prysznic, skoro tutaj masz taką możliwość. Skorzystamy z tej możliwości, czemu nie? Okej, zaliczyło nam tą sprawność fizyczną, super. Musimy dojść do trójeczki, więc ja ją zaraz znowu wyślę do biegania, więc ta kąpiel w sumie taka trochę bez sensu, ale okej. Możemy zrobić energiczny jogging. Super. Przebierz się, dziecko. Nie biegaj w stroju chomika, bo się spocisz. Nie przebieram jej, bo chyba zrobi to sama. Co, coraz bardziej nie lubisz biegania? Przykro mi. To znaczy w ogóle nie jest mi przykro. O! Widzieliście to? <laughs> Tego jeszcze nie było. Okej, dobra, jest bardzo zmęczona i bardzo nieszczęśliwa i znowu muszę ją przebrać. Ale już jest w sumie późno, więc każę jej wracać do domu. Chciałam jeszcze, żeby pośpiewała ptakom, ale faktycznie jest już późno, więc idź, kochana, idź. To był ciężki dzień, zasłużyłaś na odpoczynek. No dobrze, nasza Ivy jest już bardzo, bardzo zmęczona tym dzisiejszym dniem. Idzie się położyć spać w nowym łóżku. Znaczy widzę, że ona sypia codziennie w innym. Spoko, <laughs> można i tak. A ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrybowania. A jeśli nie oglądaliście mojej drugiej serii na tym kanale, czyli Dziesięcioleci, to również zapraszam do zapoznania się. Jeśli nie macie ochoty nadrabiać wszystkich odcinków, to polecam obejrzeć sobie odcinek specjalny, który dosyć dobrze wprowadza w całą tą historię. Wkrótce zresztą ukaże się kilka nowych odcinków specjalnych, jak tylko dam radę je zmontować, co nie jest niestety łatwe. Ale trzymajcie kciuki. Żegnam się z Wami, moi drodzy, trzymajcie się, życzę Wam miłego simowania, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!